Jest 3:51. Dzisiaj, moi drodzy, raba. Dzisiaj raba. No, w tym wieku, jak się nie prześpi nocy do końca, to już nie jest tak jak dawniej. Już tylko killer. Sprawdzimy ręczny. Patrzcie, kiedyś doszyłem sobie takie siatki. Lata temu, tu już mi myszy zjadło nawet. Jak zostawiam te pływadełko w krzakach, to tak się dzieje. I to jest po prostu genialne. To sobie tutaj przykleiłem i to mi nie służy <laughs> absolutnie do niczego, ale nie umiem tego odkleić. Kompletna bzdura. To miał być parasol, ale nigdy parasolem nie był. Ale te siateczki i te kieszonki są po prostu genialne. Zawsze z nich korzystam. Ło, tak lekkie nie było nigdy. O. Okej. No to mamy mocowanie uchwytu. I się to z grubsza trzyma. Światło. Popatrzcie. Ja mam zintegrowaną kamizelkę wędkarską. Przy okazji z taką, która może mi uratować życie. Dobra, bateria zamontowana. <clears throat> Idziemy dalej. Popatrzcie, nie wiem, czy widać dobrze. Różne kupowałem zestawy, ale ten chyba kosztuje z 12 zł i po prostu robi mi robotę. Jest na moje zastosowanie idealnie. Ja wiem, że one mogą kosztować 1000 zł, ale ten chyba za 15 zł jest genialny. Przymocujemy jeszcze klapeczki. Pięknie.
Zostało mi tyle wody, jeden napój. Ewidentnie za mało. Może gdzieś w Bochni wyskoczę na stację benzynową. Coś dokupię, zobaczymy. Nie, to nie, to nie, to tak, to tak. Chyba tak. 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 Ja. Patrzcie, ile już to echo przeszło ze mną. Ale ona działa. Ona była u Rakowieckiego naprawiana. Wyobraźcie to sobie. Ej, działa, działa. Boże, ile tu jest piachu. Będzie kawa z piachem. Zamykamy. Słyszycie ten wiatr? O! Jest idealne, idealne miejsce pod to. To może weźmiemy. Tych rzeczy brać nie będziemy. To bym wziął. To na obiad, to na obiad. Stare, zniszczone, patrzcie, zniszczone getry już chyba na wyrzucenie. Ale je tak lubię, więc nie wiem. Ale to są nowe rajtuski. Będziemy testować. Uwaga, z czego? Jakieś takie.
Będziemy testować. Dobra, czyli ja mam tak, rajtuski. Zawsze mam zwykły dresik. Super nie termo gumowce. Dlaczego ja wolę te gumowce, tak swoją drogą? Od takich oddychających? Bo ja nigdy nie wiem, gdzie wyjdę. Zawsze idę przez... Znaczy nie zawsze, ale często chodzę przez jakieś krzaki. To jest po prostu niezniszczalne, mam wrażenie, te z Prosa. One są idealne, a też nigdy nie motam się z tymi butami do nurkowania, jakimiś do brodzenia, ze skarpetami. To też jest niezniszczalny. Prosty zestaw zawsze działa. Jest trochę dyskomfortu, ale ludzie gorsze rzeczy wytrzymywali. Dobra, to powoli można się ubierać. Ta lodóweczka 10-litrowa, dwa wkłady i ona robi robotę na cały spływ. Genialna sprawa. Zobaczcie, wchodzi to do tego worka. On jest 30 litrów. Jest genialna, po prostu jest genialna. Moje odkrycie sprzed chyba 2 lat z Decathlonu, ale nie zapięta. O, o, o. Jest dobrze. Dobra, pora zrobić parę kanapek. Muszę coś zjeść przed wyprawą jeszcze. Patrzcie, tu jest absolutnie, to jest taki podstawowy zestawik, ale on jest tak dobry, tak go lubię, bo jest tani i mały, nic więcej nie trzeba. Chleb z Lipnicy Murowanej. Ja tam wolę mój z Pawłowic, z Jomara, ale ten też jest dobry. Ale krojone ziarno z Jomara nie ma nic lepszego. I jeszcze do tego śniadanka pysznego fasolka. To musi być spore śniadanie, ale patrzcie, już słońce wychodzi. O, ale to będzie dobre. Od teściowej. Pozostało mi się ubrać, spakować tutaj parę jeszcze rzeczy. Mam wrażenie, że im więcej pływam, tym mam więcej rzeczy. Z pewnym musiałem zrezygnować, między innymi nie mogłem wziąć jedzenia, muszę go zjeść teraz. No to co, zaczynamy powoli. Wszystko już mam spakowane, auto odstawione, pora ruszać. Słuchajcie, dopiero wystartowałem, oczywiście zero jeszcze kontaktu z rybami, ale ta rzeka po prostu ma takie świetne rokowania. Pięknie się tu pływa, ja tu widzę, no różne są głębokości. Wiadomo, że Raba do najgłębszych nie należy, ale tutaj ta woda tak mega dobrze rokuje taką grubą, grubą rybą. I to nie tylko kleniem, ale tutaj może strzelić naprawdę przepiękny, przepiękny pstrąg.
Na razie ona jest taka skanalona. Pierwszy raz tu płynę w życiu. Nigdy tu jeszcze nie płynąłem. Na razie wydaje się taka bardzo majestatyczna. Czekam na jakieś zakręty, zwalone drzewa. Wiem, że tego tu jest trochę. I na te miejsca naprawdę czekam. No ale zobaczymy. Zobaczymy. Świetna ta woda, wydaje się przynajmniej, mega dobrze zaopiekowana. Tu chłopaki, szczególnie na tym no-killu, ja już to kiedyś mówiłem, kawał dobrej roboty odwalają. Czy nie odwalają, robią, po prostu robią. Wow. Patrz na to miejsce po prostu. Jo. Patrzcie. Po prostu cudowne. Kompletny brak aktywności. Cześć, Zbyszek.
Wiem, bo cię oglądam.
A spoko.
Cześć.
Cześć.
Bartek.
I co mówisz, nic?
Nic.
Ja nie mam nic, absolutnie, żadnego wyjścia. Łowię od godziny może, ale co?
Nie? A skąd płyniesz?
Wiesz co, od no-killa, czy od Stradomki.
Okej.
Wiesz?
Okej. Nie, to ja tutaj całkiem niedaleko zaczepkę. <laughs> No nic, powodzenia, będę oglądał.
Wzajemnie. Nie wiem, czy w co jeszcze, jak nic nie złowię, to nawet pewnie nie wrzucam i się wkurzę.
<laughs> Spoko, ale miło było bardzo poznać.
Wzajemnie, trzymaj się, cześć.
Na razie.
Popatrzcie, na Rabie jest mnóstwo takich opasek. Tutaj jest głębokość 1,8. To są po prostu genialne opaski, nie? Biorąc, nie wiem, one są takie... Mają ogromne głazy, wielkie kamienie. Dzisiaj nie ma wizury, ale jestem przekonany, że ona może być lepsza, że jeżeli będzie lepsza, to będzie po prostu widać te piękne klenie. Dzisiaj ryba nie jest aktywna. Jak widzieliście, spotkałem wędkarza, który mówił, że nie ma nic, absolutnie nic. Ja też nie mam żadnego kontaktu z rybami. No jest taka pogoda, dzisiaj jest wietrznie, zmiana jest ciśnienia. Tak to bywa. Ale zobaczcie, no tak to wygląda. Ogromne kamienie i płyniesz sobie taką opaską 200-metrową. Dobra, nie gadam, łowię, ale tak to właśnie wygląda. Przerwa. Rozejrzyj się tutaj w tym miejscu, bo spróbuję dojść do samochodu. Jest godzina, no jest południe, jest 12. Ryby w ogóle nie biorą, więc bez sensu płynąć. Lepiej ten czas poświęcić na transport i jeżeli by mi się udało gdzieś tutaj zostawić beli w krzakach, to bym już poszedł po samochód, rzuciłbym sobie go tam troszeczkę dalej. Troszeczkę to znaczy z 8 km dalej, potem bym tu wrócił, popłynąłbym do auta. No i może... No i bym miał z głowy ten transport, tak? Taka jest taktyka, no bo ryby nie biorą w ogóle, ich nie ma, ja ich nawet nie widzę.
Patrzcie, <clears throat> patrzcie, ile miałem szczęścia. Gdzieś postanowiłem w pewnym momencie wyjść z raby i jakbym wyszedł tam, to <coughs> musiałbym przejść przez wszystkie te krzaki. A zaraz wam pokażę, jakie miałem szczęście, bo wybrałem zupełnie inne miejsce i zaraz sobie zobaczycie jakie. Patrzcie, a ja wybrałem sobie takie. Czekajcie, tylko przeskoczę. O kurde. Dobra. Powinno być dobrze jeszcze raz. Uwaga na kolano. O! A ja miałem to szczęście trafić na takie fajne miejsce. Patrzcie. Takie trawki. To jest jak boisko piłkarskie. Doszedłem. A, wszystko się chyba ostało, zobaczcie. Wytknięte. Nietknięte. Dobra, jest godzina 16. Jest 16. Ja wiem, może mam za 3 godziny do celu. Na 19 powinienem być. Jeden próg do sforsowania widziałem na mapie. Ale to była ciężka podróż przez Bochnię. <clears throat> Przez centrum miasta przebić się nie jest tak łatwo. Dobra. Trzeba płynąć. Uuu. <laughs> Ale ładne branie. Jaka panienka rapa. O. <laughs> Ale wywalenie. No i mogło być nic. Cały dzień nic. Ona nie jest jakaś koszmarnie duża. Ale jaka torpeda. Taka pod 60. No ale przynajmniej ona mi dzisiaj uratowała ten dzień. Ale ładniutka. Uciekaj, uciekaj mała. Ale ta ryba cieszy. Jeszcze tutaj był taki <laughs> kleniek, tu wpłynąłem. A nawet widzę, jak się spłoszył, widzę cały ten zgiełk, który tutaj narobił. No ile mogła mieć ta rabka? 60 taka, no 70 to ona na pewno nie miała. Ale cieszy, bo dynamiczna, fajne branie.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I could feel it soaking, the open, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
Widzieliście tą karkołomną przeprawę przez ten próg? No, powiem szczerze, zgrzałem się, ale zawsze jest lepsze takie coś niż przenoszenie tego cholernego sprzętu na drugą stronę, więc jak tylko jest możliwość, żeby się ześlizgnąć, to wolę taką opcję. Zimno się robi, ryby dalej nie żerują, powiem szczerze, mam dość. Jestem w sumie od 4:00 na nogach rano. Tu już jestem sporo, plus jeszcze te spacerki. Nawet wam nie mówiłem wcześniej, ale ta akcja z autem. Boże, tam jak 4 godziny. 4 godziny mi to zajęło. Dobra, łowię jeszcze, nie wiem, godzinę. Coś takiego. Tu już poniżej progu oczywiście woda płynie szybciej, <laughs> ale to w ogóle nie wpływa na żerowanie ryb. W ogóle. Nic nie chcą brać te klenie. No, boleń jak widać jeden tak, ale klenie słabiutko. O, ale... Jaki strzał! O, ale ryba! A, jaka to była ryba piękna! O ja! Ale! O! Chodź tu. Ale piękne branie. Dobra, odepnę go jeszcze w wodzie, ale zasoli. Dobrze, rabę czas kończyć. Słuchajcie, no końcóweczka taka interesująca. Jakie wnioski po tej rabie?
No przede wszystkim znalazłem fantastyczne miejsce, taki odcinek 200-300 metrów, gdzie no jest mnóstwo kleni i przypuszczam też, że i boleni. I to będzie fajna miejscówka po to, żeby móc sobie tam popłynąć, nie popłynąć właśnie, przyjechać docelowo w nocy, ustawić się albo na kotwicy, albo nawet nie łowić z beli i spędzić tam północy z jakimiś woblerami pod klenią jazia. Myślę, że te klenie tam będą tłukły jak szalone, a wiadomo jak bolki w nocy podobnie, więc to naprawdę warto było dzisiaj tą wyprawę zrobić. Ej, nie było tego chyba widać, ale nie wiem, zobaczymy. Strzał bolka. W ogóle łowienie z beli jest o tyle piękne, <laughs> że za każdym razem widzisz tego woblerka, za każdym razem go widzisz, no chyba że jest brudna woda, i widzisz ten atak tej ryby, nie? To jest po prostu bajka, nie? No i bolek mi tam, wydawało mi się, że może kleń, ale raczej chyba nie, bo to taka ryba 65, więc no wątpię, żeby to był kleń. No i bolek trzasnął, machnął dwa razy łbem i się spiął. Ale no przepiękna akcja. No i ten klenik, ale no generalnie bardzo fajna, bardzo fajna wyprawa. Chociaż, no znaczy fajna, no bywały lepsze. Jeśli chodzi o ryby, to tak sobie, ale było ciekawie. Popatrzcie jeszcze na koniec. Patrzcie, jak sobie tu ktoś zrobił stanowisko. Ludzie się bawią. Pada, nie pada, popatrzcie, wiata postawiona. Ludzie to mają życie. Trzymajcie się, na razie, cześć!